Jeden celny strzał, a na wagę Mistrzostwa Polski. To już oficjalne. Lech Poznań mistrzem Polski w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. I o tym spotkaniu, a także o tym, jak ten Lech zdobył całe mistrzostwo w tym sezonie, porozmawiamy sobie w ostatnim odcinku Piłkarskiego Podsumowania Tygodnia, oczywiście w tym sezonie. Serdecznie Was zapraszam. Lech Poznań miał tylko jedno zadanie – wygrać spotkanie, a ich przeciwnikiem Piast Gliwice, mistrz Polski z dwa tysiące dziewiętnastego roku, postawił bardzo wysoką poprzeczkę poznańskiemu kolejorzowi, bo nie utrudnił mu tak naprawdę, jeśli chodzi o sam mecz, nie ułatwił mu zadania, ale i też Lech sobie je utrudnił, bo tak jak wspomniałem na początku, tylko jeden celny strzał spowodował, że no, w Poznaniu bano się naprawdę, najprawdopodobniej o, o kwestię mistrzostwa, bo y, pamiętajmy, że do końca tak naprawdę nie znaliśmy tego mistrza, bo y, tutaj y, w grze był oczywiście jeszcze Raków Częstochowa. Ten swój mecz również wygrał, też na swoim stadionie. Ich przeciwnikiem był Widzew Łódź. Tamto spotkanie skończyło się dwa do jednego i tak naprawdę wszystko zależało od losów meczu w Poznaniu. No, trzeba przyznać, że ten ostatni mecz trenera Vukovicia godnie chcieli pożegnać się piłkarze Piasta. Widać było w to, że piłkarze chcieli po prostu godnie pożegnać trenera, który, przypomnę, kończy swoją przygodę z Gliwicami. No ale też no, tutaj w drugą stronę no, trzeba pochwalić Kolejorza za to, że potrafił wykorzystać moment przede wszystkim w całym sezonie, w którym tutaj Raków potykał się o własne nogi w momencie, kiedy oddawał punkty, no Kolejorz starał się ich nie gubić. Zdarzały się oczywiście te momenty słabsze, pamiętamy, razem z Bartkiem omawialiśmy przecież wiele spotkań, gdzie Lech no, nie radził sobie dobrze i były takie momenty, że dużo osób kwestionowało wówczas wybór trenera, trenera Nilsa Frederiksena na, na tutaj pierwszego szkoleniowca Kolejorza. Tak się nie stało. Niels Frederiksen zdobywa Lechowi kolejne mistrzostwo. To tak naprawdę no, nie trzeba było długo czekać, bo pamiętamy, że Lech często po pięciu latach zdobywał mistrzostwo od zdobycia swojego kolejnego. Tym razem nie trzeba było długo czekać, bo tylko trzy lata dosłownie, mówiąc tutaj w, tutaj w tym piłkarskim żargonie. No, my tutaj ze swojej strony oczywiście gratulujemy Kolejorzowi. Wiemy, że on będzie nas reprezentował w europejskich pucharach. Tak naprawdę jeden tylko dwumecz zdecyduje o tym, czy Lech zagra w następnym sezonie w fazie grupowej jakichkolwiek europejskich pucharów. Oczywiście przeciwników jeszcze nie znamy, to przed nami, to tego będziemy się dowiadywać w najbliższych tygodniach. My tutaj jeszcze przy okazji całej tej kolejki Ekstraklasy, no to musimy powiedzieć o innych spotkaniach, bo przecież to była kolejka Multiligi, gdzie wszystkie Mecze rozgrywały się w jednym momencie. A więc tak, zaczęliśmy w Zabrzu, gdzie Górnik zremisował jeden do jednego z Koroną Kielce. Bardzo arcyciekawy mecz w Białymstoku, gdzie Jagiellonia cudem, można by powiedzieć, zremisowała jeden do jednego z Pogonią Szczecin. Dzięki temu zachowała trzecie miejsce i zachowała europejskie puchary. No cóż, Pogoń nie może sobie na pewno darować tego spotkania. Znowu los napisał im kompletnie inną historię i przekreślił ich szanse w tym sezonie na cokolwiek do zdobycia. No, tak jak wspomniałem, Lech tutaj wygrał jeden do zera z Piastem Gliwice, ostatecznie dopinając kwestię mistrzostwa. Lechia Gdańsk u siebie przegrywa dwa do trzech z G K S-em Katowice. Bardzo dobry sezon. Gieksy skończony na szóstym miejscu. Legia Warszawa tutaj niespodzianka, bo zremisowali tylko dwa do dwóch ze Stalą Mielec, która już, przypomnę, wcześniej wiedzieliśmy, że spadnie z Ekstraklasy. Kolejni dwaj spadkowicze, czyli Puszcza i Śląsk Wrocław, podzielili się punktami, było tam jeden do jednego. Radomiak Radom uległ w podobnym stosunku goli jak w spotkaniu w Gdańsku. Radomiak uległ Motorowi dwa do trzech. Raków, tak jak już wspomniałem wcześniej, dwa do jednego wygrał to spotkanie z Widzewem. No i na dokończenie kolejki Zagłębie Lubin przegrało u siebie z Cracovią jeden do dwóch. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy tutaj mistrzowi Polski, nowemu mistrzowi Polski, czyli Lechowi Poznań. Z dzisiejszego piłkarskiego podsumowania tygodnia to by było na tyle. Ja teraz serdecznie Was zapraszam na końcówkę maja, bo tam rozstrzygnięcia w najważniejszych europejskich pucharach. Wciąż przed nami mecz finałowy Ligi Konferencji, oczywiście na stadionie Tarczyńskiej Arena we Wrocławiu. To spotkanie omówimy już razem wspólnie z Bartkiem, którego absencja spowodowała, że dzisiaj nie mógł być z Wami tutaj i świętować tego mistrzostwa Kolejorza. Zapraszam również na końcówkę maja, gdzie będziemy omawiać najważniejszy mecz sezonu każdego piłkarskiego tutaj naszego podwórka europejskiego, czyli mecz Ligi Mistrzów. Tam bardzo ważny mecz pomiędzy Paris Saint-Germain a Interem Mediolan, oczywiście na stadionie Allianz Areny w Monachium. To spotkanie trzydziestego pierwszego maja. Ja zapraszam również na czerwiec, gdzie Bartek tutaj kibiców Bayernu serdecznie zapraszam na klubowe Mistrzostwa Świata, gdzie Bayern reprezentowany będzie oczywiście jako ta drużyna europejska w Stanach Zjednoczonych, więc będzie na pewno co oglądać. To tu już teraz serdecznie zapraszam wszystkich sympatyków serii Mia San Bayern, a także na mecz kadry, bo czeka nas jeszcze jedno ważne, arcyważne spotkanie. To Mecz z Finlandią, który poznamy tutaj no, być może kolejnego naszego ciężkiego przeciwnika, a może się okaże, że te nasze dywagacje są zupełnie inne. To wszystko oczywiście już niebawem. Ja serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz w imieniu całego naszego kanału Bramkostrzelni składamy serdeczne gratulacje kibicom, sztabowi, piłkarzom oraz całemu klubowi Lechowi Poznań zdobycia tegorocznego Mistrzostwa Polski. Serdecznie zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Znajdziecie nas również na naszych mediach społecznościowych. Tam dużo również innych ciekawych rzeczy, które dla Was prezentujemy. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia. Cześć!